Dla pojedynczego człowieka 650 lat to jest niewyobrażalny okres. Sama Biblia nas uczy, że miarą życia każdego człowieka jest lat 70, 80, gdy jesteśmy mocni, a jeśli Pan Bóg pozwoli, to gdzieś koło setki. Ale 650 lat to naprawdę bardzo dużo. I tak jak nawet nam, żyjącym już na tym świecie kilkadziesiąt lat, trudno jest spamiętać wszystkie fakty z naszego dzieciństwa, młodości. Trudno nam zapisać wszystkie dzień po dniu, jak w szczegółowej kronice, wydarzenia. To co dopiero powiedzieć o historii Przyrowa? Pewnie nawet i historykom trudno jest wyliczać wszystkie konkretne daty i wydarzenia. Ale pewnie w tym przypominaniu historii, wracaniu do dziejów, nie chodzi o to, żebyśmy szczegółowo i dokładnie znali wszystkie wydarzenia z dziejów. Myślę, że jeśli mamy sobie osobiście czasem przypominać historię swojego życia, jeśli mamy wracać do takich dziejów jak choćby dzieje Przyrowa, to głównie po to, żeby sobie i wspólnie, i indywidualnie zadać pytanie, czy nie marnujemy życia? Czy nie zmarnowaliśmy życia? Bo jak kiedyś będziemy umierać, kiedy będziemy rozliczać się ze swoim życiem, to pewnie gdzieś w naszym sumieniu pojawi się takie pytanie, czy nie zmarnowałem życia? Jak to życie przeżyłem? W tym pytaniu o zmarnowanie życia jest bardzo ważna informacja. Bo to pytanie, czy nie zmarnowałem życia, przypomina mi o tym, że życie nie jest moje, że życie jest mi dane i że życie nie zaczęło się ode mnie i na mnie się nie skończy. I jeżeli w wymiarze indywidualnym i społecznym mamy pytać o to, żeby tego nie zmarnować, to właśnie mamy sobie przypomnieć, że przecież życie nie dostaliśmy do własnej dyspozycji. Zostało nam one dano przez Boga. To życie dane nam zostało przez rodziców. I żeby tego życia nie zmarnować, to właśnie rodzi się takie pytanie, czy żyjąc już jako dorosły człowiek, nie marnuję tych nieprzespanych nocy swojej mamy? Czy nie marnuję tego wszystkiego, co zrobili dla mnie moi rodzice? Czy nie marnuję czasem tak strasznie ciężkiej pracy mojego ojca?
Czy nie marnuję dzisiaj, żyjąc na tym świecie, tego wszystkiego, czego mnie nauczyli moi rodzice? Czy nie marnuję tych dobrych słów, kiedy nasi rodzice prosili nas, żebyśmy uczciwie żyli, żebyśmy byli dobrzy dla ludzi? Czy nie marnujemy tego, kiedy uczyli nas wiary, uczyli nas pacierza? Jeśli mamy przypominać historię swojego życia, to właśnie dlatego, żebyśmy nie zmarnowali tego, co dostaliśmy od naszych przodków, od naszych najbliższych. Ale ta zasada odnosi się też do życia społecznego, wspólnego, choćby takiego, jakim jest nasza społeczność lokalna. Przecież Przyrów nie zaczął się od nas. Przyrów nie zaczął się od naszego pokolenia. Nawet jeśli my zbudowaliśmy piękne domy, odnowiliśmy ulice, że ten Przyrów wygląda może dzisiaj inaczej, to przecież nie zaczęliśmy od zera. Zaczęliśmy od tej długiej historii, począwszy właśnie od tego pierwszego wydarzenia związanego z aktem lokacyjnym Przyrowa. To cała historia. I tak jak osobiście będziemy musieli kiedyś przed Bogiem zdać sprawę, czy nie zmarnowaliśmy tego wysiłku naszych rodziców, to kiedyś przed historią i przed Panem Bogiem jako mieszkańcy tej gminy, tej społeczności i szerzej również naszej ojczyzny, będziemy musieli zdać sprawę, czyśmy czegoś tu nie zmarnowali w naszym współczesnym życiu, w wychowaniu dzieci i młodzieży, młodych pokoleń, bo można Polskę zmarnować, bo można gminę zmarnować, bo można rodzinę i życie osobiste zmarnować. I dlatego nam są potrzebne takie wydarzenia jak to dzisiejsze, kiedy wracamy do źródeł, do 1369 roku, kiedy wszystko się zaczęło. O czym trzeba pamiętać, żeby życia nie zmarnować? Myślę, że o dwóch rzeczach, które dzisiaj celebrujemy i świętujemy. Żeby nie zmarnować życia, trzeba pamiętać o swojej historii. Kiedy myślimy o historii, to mogłoby nam się wydawać, że wracamy do zamierzchłych czasów, że moglibyśmy nawet zadać sobie takie pytanie, po co aż tak daleko sięgać? Czy to ma jakiś wpływ na współczesne życie nas, naszych dzieci, na ich wychowanie? Zwłaszcza młode pokolenie, które czasem było wychowywane w jakimś ahistorycyzmie, zadaje sobie pytanie, po co my dorośli robimy ciągle jakieś historyczne uroczystości? Przecież trzeba żyć, przecież trzeba się rozwijać.
Kiedy myślimy o naszej historii, często przywołujemy takie porównanie z drzewem. Teraz na wiosnę łatwo nam to zobaczyć i zrozumieć. Kiedy za moment te drzewa ze swoich starych pni zaczną wypuszczać nowe gałązki, zaczną się ubierać w liście, a w latem będą owocować. I moglibyśmy powiedzieć, najważniejsze są owoce. Najważniejsze są te nowe pędy i zielone liście. Ale by ich w ogóle nie było, gdyby nie było pnia, gdyby nie było korzeni. I jedno i drugie jest dla siebie bardzo potrzebne. Potrzeba to sobie byłoby powiedzieć, po co komu byłyby korzenie? Po co komu byłyby takie pnie drzew, które by się nie rozwijały, nie wypuszczały nowych liści? Ale to niemożliwe, żeby drzewo przynosiło owoce, jeśli nie miałoby korzeni. Dlatego jeśli chcemy, żeby ta historia tego drzewa, jak to się mówi czasem, drzewa genealogicznego, przynosiła piękne owoce, nie wolno nam zapomnieć o korzeniach. I dlatego tu dzisiaj jesteśmy. I dlatego świętujemy. Nie dla samej tylko historii. Nie dlatego tylko, żeby przyjść, powspominać. Nie dlatego tylko, żeby zrobić wielki ukłon i wdzięczność wobec lat minionych, ale żeby sobie uświadomić, nie byłoby nas, nie byłoby tego, co osiągamy, co umiemy, co czujemy, bez tych korzeni. I dlatego jesteśmy wdzięczni, by to drzewo naszej historii dalej rosło. I to jest pierwszy fakt, żeby nie zmarnować życia. Trzeba pamiętać o historii. Żeby dzisiaj przynosić nie gorzkie, nie byle jakie owoce. Trzeba wracać do korzeni. Tak jak rzeka płynie od źródła. Pewnie pamiętamy takie zastanawianie się wieszcza, który krytykował ludzi sobie współczesnych, którzy mówili, a co mnie obchodzą źródła? Ważne, żeby mi woda w kranie w domu płynęła. Głupcze, mówi wieszcz, nie będziesz miał zdrowej wody w domu, jeśli ktoś zatruje źródła, jeśli cię ktoś odetnie od źródeł. I ci, którzy chcą nas czasem zniszczyć, zniszczyć naszą narodową wolność, którzy chcą nas odciąć od korzeni, trują źródła. Chcą, żebyśmy o tej historii zapominali. A my tu jesteśmy, żeby pamiętać dla siebie i dla pokoleń. Żeby nie zmarnować życia, trzeba pamiętać o korzeniach.
Bo z korzeni wyrastają nowe pędy, gałęzie, liście i owoce. Nasze dzieci i nasza młodzież nie wydadzą dobrych owoców, jeśli im nie pokażemy korzeni, z których my wyrośliśmy, nasza społeczność. A druga prawda, która wiąże się z tym naszym dzisiejszym świętem, to prawda o jakiejś jedności naszego życia. O tym, że to, co ziemskie, jest tak mocno związane z tym, co boskie i nie wolno tego rozdzielać. Że my, chodząc po ziemi, mamy mieć niebo w sobie, bo jak nie będziemy mieć nieba w sobie, to w sercu będziemy mieli piekło. A jeśli ludzie zamiast serca, zamiast nieba w sobie będą nosić zło, piekło, niesprawiedliwość, to rozwalimy również to, co ziemskie. To i w mieście, i w ojczyźnie nie da się wtedy żyć. I taka jest mądrość historii Polski. I taka jest mądrość władców naszej ojczyzny, gdzie struktury państwa i początek naszej ojczyzny niemal natychmiast wiążą się z chrztem Polski, z wiarą w Boga. I taka jest mądrość początków Przyrowa, kiedy król Kazimierz daje akt lokacyjny, czyli jakieś prawo cywilne, które pozwala urządzać tu miasto, budować struktury, domy, rynki, handlować. Ale tak naprawdę od razu mówi, że tego nie da się dobrze zrobić. Tego nie da się mądrze zrobić bez Boga, bez wiary, bez Kościoła. I dlatego historia Przyrowa, oprócz tej cywilnej historii, to jest historia też Kościoła, nierozłączna. I to bardzo ciekawa historia, nasączona wiarą ojców, wiarą w Boga. To jest historia Kościoła Świętej Doroty, to jest historia Kościoła Świętego Mikołaja, Michała i wreszcie to jest historia tego Kościoła w Świętej Annie. Wcześniej Bernardynów, teraz wspaniałych, omadlających nas sióstr dominikanek. Zobaczcie, to co cywilne i świeckie, razem z tym, co kościelne i Boże, dopiero to dawało nam jakąś mądrość i jakąś całość. Pięknie o tym dzisiaj mówi cała liturgia słowa. Najpierw mamy tę historię przymierza Abrahama z Bogiem. Składa on na ofiarę rozpołowione drzewo, rozpołowione zwierzę, jakby dwie połówki. I prosi Pana, żeby przyjął tę ofiarę, żeby to scalił, żeby wszedł w przymierze z Abrahamem, z jego narodem, z jego ludzkimi, ziemskimi sprawami.
I to jest mądrość naszej polskiej historii, żeby to, co ziemskie, złączyć z niebem, złączyć z Bogiem i złączyć z wiarą. Bo jak tego nie zrobimy, to jak daje nam przykład historia z Abrahamem, w to wszystko wejdą robaki i to wszystko zacznie gnić jak zepsute mięso. Tak jak zgnije każda społeczność, jak zepsuje się każda wspólnota, jeśli zamiast nieba w sobie będzie miała pustkę, a tak naprawdę nie pustkę, tylko miejsce dla diabła, bo diabeł jak lew ryczący krąży i wejdzie wszędzie, gdzie nie ma Boga. I dlatego dzisiaj świętujemy równocześnie i lokację miasta Przyrów, całą jego cywilną i świecką historię, ale ona jest nieodłączna od historii wiary tych ludzi, od naszych przodków, którzy nie kończyli tylu szkół, co my, może nie byli tak oświeceni jak my, ale czuli i byli tego pewni, że bez Boga i bez Kościoła, choćby mieli bogate domy, choćby mieli bogate narzędzia i dużo pieniędzy, zdziczeją i nic dobrego nie zbudują. Dlatego uczmy się też tej mądrości, żeby życia nie zmarnować, żeby troszcząc się o doczesność, o piękno Przyrowa, o jej rozkwit cywilizacyjny, o jej nowoczesność, o dobrobyt każdego mieszkańca, o piękne ulice, domy, ośrodki kultury, szkoły. Nie zapomnijmy, że to wszystko można zmarnować, jeśli piekło będziemy mieli w sobie zamiast nieba. I dlatego dziękując również za tę kościelną historię Przyrowa, prośmy dzisiaj Boga o to, żeby i ta świecka, i ta kościelna historia nie szły obok i broń Boże nie szły przeciwko sobie. Bo Kościół nikomu nie zagraża. I dzisiaj próbuję się tak trochę to rozdzielić, że państwo sobie, Kościół sobie. Tak, to są różne porządki. To są autonomiczne rzeczywistości, ale nierozdzielne. Bo tak jak człowieka nie da się podzielić na dwie części, jest całością. Taki Przyrowa i społeczności. Nie da się powiedzieć, że tu jest świeckie, a tu wierzący. A to świeckie bez Boga zaczyna się psuć.
Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, by wspominać 650 lat historii. Dla pojedynczego człowieka to czas niewyobrażalny, ale naprawdę nie chodzi o wynotowanie wszystkich historycznych wydarzeń, ale o pytanie zasadnicze. Czy my tego nie marnujemy? I co zrobić, żeby tego nie zmarnować? Bo Przyrów nie zaczął się od nas i na nas się nie skończy. Tak jak zaczął się 650 lat temu, tak daj Boże, żeby jeszcze trwał wiele, wiele setek lat, wieków, a może tysiącleci. Tylko tak jak my chcemy dziś dziękować za tych, którzy budowali piękno tej społeczności i jego wiarę. Poprośmy Boga, żeby kiedyś nasze dzieci i nasze wnuki mogły powiedzieć: dostaliśmy od naszych przodków coś, co było dla nas pięknym startem w kolejny etap historii. Boże, dziękujemy Ci za tych wszystkich ludzi z Przyrowa i prosimy Cię, błogosław tej miejscowości, tej gminie, tym, którzy teraz w niej żyją i żyć będą przez całą jego historię. Amen.